HP Elite X3, czyli smartfon, który przynajmniej w teorii powinien zawstydzić flagowe Lumie Microsoftu. Dlaczego? Ten telefon, podobnie jak sztandarowe produkty giganta z Redmond, obsługuje tryb cintinuum, co oznacza, że po podłączeniu do specjalnego doka możemy korzystać z niego podobnie jak do komputera z pełną wersją systemu Windows w trybie tabletowym. Z tym, że ten telefon został zaprojektowany właściwie specjalnie do takiej pracy. HP twierdzi, że stworzyło go z myślą przede wszystkim o pracownikach dużych firm, dla których może być to telefon służbowy i jednocześnie służbowy komputer. Pracownicy mają dostęp do wszystkich swoich plików przez cały czas, co przynajmniej w teorii jest bardzo wygodne. HP zamierza sprzedawać z tym telefonem również specjalne urządzenie, które wygląda jak notebook właściwie, tylko że ten notebook nie działa bez połączenia z tym telefonem. A czy ten telefon poradzi sobie w ogóle z jakimiś zaawansowanymi zadaniami? No cóż, przynajmniej wydaje mi się, że powinien, gdyż znajdziemy w nim Snapdragona 820, czyli najnowszą, najmocniejszą wersję procesora firmy Qualcomm i aż 4 GB pamięci operacyjnej. Sam smartfon poza tym wyposażono w równie dobre parametry, jeżeli chodzi o funkcje już typowo telefoniczne, czyli 16-megapikselowy aparat z tyłu, 8-megapikselowy aparat z przodu. Przy okazji sprzęt jest wytrzymały, ponieważ charakteryzuje się wodoszczelnością. W teorii pomysł jest bardzo ciekawy, ale w rzeczywistości nie jest tak idealnie. Dlaczego? Po pierwsze, tryb cintinuum ma swoje ograniczenia. Momentami widać, że mamy do czynienia tak naprawdę z mobilną wersją systemu. Na przykład nie możemy odtwarzać filmów na YouTubie w tle. A po drugie, jest to dopiero wczesna wersja alfa i powiem Wam, że jak na Snapdragona 820 to działa to wręcz śmiesznie słabo. Telefon laguje, oprogramowanie, tutaj widoczny jest ten tryb cintinuum, on na naszych oczach zawiesił się i przedstawiciel firmy Hewlett Packard musiał resetować telefon na naszych oczach. Na szczęście do premiery zostało jeszcze kilka miesięcy, bo smartfon ma zadebiutować późnym latem. Mamy nadzieję, że do tej pory sytuacja ulegnie poprawie, bo sama idea jest całkiem ciekawa.